Maryjo, Królowo Polski, Matko naszego narodu, Twojemu matczynemu sercu powierzamy naszą Ojczyznę w czasie wyborów prezydenta. Uproś nam dar mądrości, abyśmy kierowali się sumieniem uformowanym przez prawdę i miłość, a nie lękiem lub gniewem. Wyjednaj światło Ducha Świętego dla tych, którzy kandydują do najwyższego urzędu w państwie, aby szukali dobra wspólnego, szanowali życie, rodzinę, wolność i godność każdego człowieka. Prosimy, Matko Jedności, oddal od Polski wszelkie podziały, a w sercach Polaków rozpal pragnienie zgody, odpowiedzialności i pokoju. Maryjo, prowadź nas drogą Ewangelii, bądź z nami w tej ważnej chwili, jako matka, która czuwa nad swymi dziećmi w każdych czasach i okolicznościach. Amen.